Od poniedziałku 18 maja udostępnione są już hale sportowe. Limity osób, które będą mogły jednocześnie korzystać z danego obiektu sportowego, zostały dostosowane do ich powierzchni. Na przykład w halach do 300 m2 może jednocześnie przebywać 12 osób. Jednak nie oznacza to, że będzie można z obiektów korzystać tak jak przed wprowadzoną epidemią. Nie można na przykład korzystać z węzłów sanitarnych poza WC oraz szatni. Zwiększono limit osób korzystających z boisk. Również w kościołach może jednocześnie przebywać większa liczba wiernych. W ramach trzeciego etapu znoszenia obostrzeń wznowiono działalność zakładów fryzjerskich i kosmetycznych. Funkcjonują jednak na nowych zasadach. Obowiązkowe jest noszenie przez klientów i obsługę maseczek, gogli lub przyłbic, jeśli zabieg na to pozwala. Ponadto zalecane jest używanie ręczników jednorazowych, gdy jest to możliwe. Przyjmowanie klientów odbywa się tylko po wcześniejszym umówieniu się na wizytę telefonicznie lub online. Klient nie może oczekiwać na usługę w poczekalni. Otwarte zostały także usługi gastronomiczne, restauracje, bary, kawiarnie. One również funkcjonują przy zachowaniu reżimu sanitarnego. Obowiązuje limit osób w lokalu, na jedną osobę musi przypadać co najmniej 4 metry kwadratowe. Dezynfekcja stolika powinna odbywać się po każdym kliencie. Zachowane muszą być też 2 metry odległości między stolikami. Obowiązkowe jest noszenie maseczek oraz rękawiczek przez kucharzy oraz obsługę lokalu gastronomicznego, zaś goście restauracji mogą zdjąć maseczki, jeśli siedzą już przy stolikach.